Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak włączyć, wyłączyć, zmienić i ustawić hasła na DELL 7320 Detachable. Aby ustawić hasła BIOS i systemowe, musisz wejść do BIOSu, a jeśli nie wiesz, jak to zrobić, mamy film na naszym kanale, który pokazuje, jak wejść do BIOSu na DELL 7320 Detachable, a po tym, jak to zrobisz, wejdź w hasła. A tutaj możesz znaleźć hasło administratora, hasło systemowe, hasło NVMe, hasło SSD. A także możesz zmienić konfigurację haseł. Przeprowadzę Cię dokładnie i szczegółowo przez wszystkie te ustawienia. Więc przejdźmy na górę i znajdźmy pierwsze hasło administratora. To hasło jest używane do wejścia do BIOSu, dzięki czemu będziesz mógł uruchomić system bez hasła. Ale aby wejść do BIOSu, najpierw musisz wprowadzić hasło administratora. Możesz je ustawić, wprowadzając nowe hasło i wtedy ustawiając wszystko, czego potrzebujesz. Następnie klikając na... Teraz musisz ponownie wpisać je w to pole. A teraz hasło zostało zmienione, możesz kliknąć tak. A teraz, gdy jest ustawione, aby je zmienić, musisz najpierw wprowadzić stare hasło. Następnie musisz wprowadzić albo nowe hasło. Aby zmienić hasło lub wyłączyć to hasło, po prostu naciśnij Enter i naciśnij Enter ponownie. Więc jeśli zostawisz to puste, to nie będzie miało teraz hasła. A więc hasło systemowe to hasło, które będzie wymagane. Za każdym razem, gdy otwórz system, więc za każdym razem, gdy włączysz urządzenie, poprosi cię o hasło systemowe, a ustawiasz je w ten sam sposób, jak hasło administratora, a dysk NVMe SSD będzie hasłem do twojego dysku SSD, więc jeśli uruchamiasz swój system, na przykład z pamięci USB, to nie poprosi cię o hasło, ale jeśli uruchamiasz swój system z dysku twardego, to poprosi cię o hasło. Teraz możesz przejść w dół do konfiguracji hasła. Możesz więc ustawić wymagania dla hasła. Na przykład możesz włączyć lub wyłączyć wielkie litery, więc jeśli to jest włączone, to podczas tworzenia hasła musi powiedzieć, że musi zawierać przynajmniej jedną wielką literę. To samo dotyczy małych liter, cyfra, więc będzie to dotyczyło cyfr, znaków specjalnych, takich jak znak R, gwiazdka lub coś innego. Minimalna liczba znaków, więc tutaj możesz dostosować, ile znaków jest minimalną liczbą dla hasła. Następnie możesz przejść w dół i włączyć lub wyłączyć omijanie hasła. Poszedłem za daleko. Możesz włączyć lub wyłączyć zmiany hasła dla użytkowników nie będących administratorami, więc gdy to jest włączone, możesz zmieniać hasło systemu i dysku twardego bez potrzeby podawania hasła administratora. Możesz także zablokować administratora. Blokada hasła głównego, a dodatkowa. Możesz również włączyć tę opcję. A kiedy to wszystko będzie zrobione, pamiętaj, aby zastosować zmiany. To wszystko na dzisiaj. Nie zapomnij polubić i subskrybować. Do zobaczenia następnym razem.